Kościół Misjonarzy Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu jest najwybitniejszym dziełem Józefa Szymona Belottiego. Jako proboszcz parafii i administrator tego kościoła zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia jego dzieła i zapoznania się z życiem naszej parafii.
Giuseppe Simone Belotti pochodzi z północnych Włoch. Urodził się w latach czterdziestych siedemnastego wieku w Valsoldzie w prowincji Como. Możliwe również, że przyszedł na świat w Mediolanie lub Wenecji. Belotti jest architektem, sztukatorem i przedsiębiorcą budowlanym. W Polsce pojawia się w końcu lat sześćdziesiątych, a drogi jego prowadzą przez Wenecję i kraje niemieckie, między innymi przez Pasawę i Salzburg. Tytuł architekta królewskiego otrzymuje od Michała Korybuta Wiśniowieckiego, potwierdzone później przez Jana trzeciego Sobieskiego. Giuseppe Simone Belotti wkrótce staje się znany i zaczyna być w Polsce nazywany Józefem Szymonem Belottim.
W tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku na zaproszenie królowej Ludwiki Marii Gonzagi, żony króla Jana Kazimierza, do Polski osobiście zostają wysłani misjonarze ze Zgromadzenia Misji przez Wincentego a Paulo. W południowym skraju Warszawy, w pobliżu Pałacu Kazimierzowskiego, Pałacu Królewskiego, misjonarze otrzymują parafię Świętego Krzyża. Ze względu na szczupłość świątyni, a także ze względu na zniszczenia potopu szwedzkiego, misjonarze przystępują do budowy nowego kościoła.
Kamień węgielny pod budowę nowego kościoła Świętego Krzyża w maju tysiąc sześćset siedemdziesiątego dziewiątego roku kładzie wobec nieobecności w stolicy króla Jana trzeciego Sobieskiego najstarszy jego syn, królewicz Jakub. Architektem i budowniczym kościoła zostaje Józef Szymon Belotti. Monarcha hojnie wspiera dukatami ze swojej szkatuły nowo powstające dzieło. Pierwsze powstają prezbiterium, transept, a następnie korytarz w części podnawowej kościoła dolnego. Poświęcenie kościoła dolnego w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku upamiętnia specjalna tablica. Kościół górny powstaje w takiej samej kolejności jak kościół dolny, poczynając od prezbiterium. Kościół górny poświęca proboszcz świętokrzyski ksiądz Bartłomiej Tarło, natomiast uroczystej konsekracji w październiku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku dokonuje kardynał Michał Stefan Radziejowski przy udziale królowej, wówczas już wdowy, Marii Kazimiery Sobieskiej. Na tablicy fundacyjnej Kościoła Górnego oprócz nazwiska fundatora kardynała Radziejowskiego umieszczono również nazwisko budowniczego świątyni Józefa Belottiego. Belotti prowadzi pracę nad świątynią do swojej śmierci w tysiąc siedemset ósmym roku. Fasada oraz wieże kościoła są wciąż niegotowe. Po śmierci Belottiego prace nad fasadą i wieżami kościoła będą kontynuowane przez kolejnych włoskich architektów i budowniczych Józefa Fontanę i jego syna Jakuba. O zakończeniu prac nad kościołem w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku informuje tablica fundacyjna w portalu głównym kościoła. Prace nad wieżami będą kontynuowane jeszcze do tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego roku, zamykając w ten sposób prawie stuletni okres budowy świątyni. Gdy Polska w wyniku rozbiorów utraciła niepodległość, Kościół Świętego Krzyża stał się symbolem patriotyzmu i oporu wobec zaborców. Tu modlono się i odprawiano nabożeństwa w intencji zrywów niepodległościowych i z okazji wydarzeń patriotycznych. W tysiąc osiemset czternastym roku w podziemiach kościoła w podniosłej atmosferze pochowano księcia Józefa Poniatowskiego, aby trzy lata później przy wielkiej manifestacji patriotycznej złożyć jego prochy na Wawelu. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, tym razem w wielkiej tajemnicy, w filarze kościoła górnego umieszczono urnę z sercem Fryderyka Chopina. Władze rosyjskie bowiem zakazały muzyki Chopina w zaborze rosyjskim, gdyż mogła ona wywoływać u Polaków niebezpieczne nastroje patriotyczne. Słuchając dźwięków etiudy rewolucyjnej, nie sposób nie zgodzić się z tą oceną. Dziś również rzeźbione epitafium serca Fryderyka Chopina przyciąga do kościoła Świętego Krzyża rzesze miłośników jego muzyki z całego świata. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Belotti wykonuje według własnego projektu modernizację i renowację pałacu, zwanego wtedy Radziwiłłowskim. Kontrakt podpisuje z właścicielką pałacu, księżną Katarzyną z Sobieskich Radziwiłłową, siostrą Jana trzeciego Sobieskiego. Pałac budowany dla hetmana wielkiego koronnego Stanisława Koniecpolskiego miał wielu właścicieli. Jednak najdłużej, bo przez sto czterdzieści cztery lata, znajduje się w rękach Radziwiłłów. Dzisiaj pełni funkcję Pałacu Prezydenckiego. Oprócz własnych projektów Belotti wykonuje również abrysy innych architektów. Do najważniejszych należą Pałac Krasińskich na Placu Krasińskich, przy którym właśnie się znajdujemy, według projektu Tylmana z Gameren, Kaplica Kotowskich na Nowym Mieście, również Tylmana z Gameren, oraz Kościół Paulinów na Nowym Mieście Józefa Pioli. W końcu lat siedemdziesiątych siedemnastego wieku Józef Szymon Belotti ślubuje Matce Boskiej wystawienie wotum w intencji ocalenia go od szerzącej się w mieście zarazy. W sierpniu tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku tutaj na krakowskim Przedmieściu Wystawia ślubowane wotum figurę Matki Boskiej Pasawskiej. Gdy miesiąc później, we wrześniu tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, Jan trzeci Sobieski wraca w glorii zwycięzcy spod Wiednia, Belotti pospiesznie dodaje kolejne wotum za zwycięstwo pod Wiedniem. Śluby Belottiego, wypełnione wystawieniem figury Matki Boskiej Pasawskiej, zadziałały. Belotti z zarazy ocalał. Gdy kolejna zaraza towarzysząca drugiej wojnie północnej lat tysiąc siedemset do tysiąc siedemset dwadzieścia pustoszy Warszawę, Belotti nie składa ślubów w intencji ocalenia siebie i swojej rodziny, jak to uczynił trzydzieści lat wcześniej. Być może z powodu tego zaniechania w trakcie zarazy umiera w tysiąc siedemset ósmym roku. Miejsca jego pochówku nie znamy, możliwe jednak, że został pochowany na Faworach, w miejscu nazywanym Górą Szubieniczą lub Górą Zarazy, gdzie przy drewnianej kaplicy pod wezwaniem nomen omen Świętego Krzyża w polu grzebano zmarłych na zarazę. Kilkanaście lat później staną tam koszary Gwardii Pieszej Koronnej, a kaplica po przebudowie stanie się kościołem gwardiackim. Sto lat później koszary wejdą w skład Cytadeli Warszawskiej. Miarą znaczenia i wysokiego statusu Józefa Szymona Belottiego są po pierwsze jego ślub w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku z polską szlachcianką Marianną Olewicką, to jest wyjątkowe, mimo że sam Belotti legitymuje się pochodzeniem szlacheckim. Po drugie, fakt, że w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Belotti na działce wydzierżawionej od miasta na północnych przedmieściach Warszawy buduje dla siebie i swojej rodziny pałac, który zapewne ze względów sentymentalnych nazywa Murano. Oraz po trzecie, fakt, że pod koniec życia pełni funkcję sekretarza królewskiego. Po śmierci Józefa Szymona Belottiego posiadłość Murano dziedziczy jego syn Wincenty Romuald, który w tysiąc siedemset czterdziestym siódmym roku sprzedaje posiadłość ławnikowi Starej Warszawy Janowi Grejberowi. Na planie Warszawy z tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku posiadłość oznaczono więc jako Pałac Grejbera. Wkrótce drogą mariażu pałac przechodzi w ręce Jakuba Fontany, architekta i budowniczego, o którym już wiemy, że kontynuuje prace projektowo-budowlane nad fasadą i wieżami kościoła Świętego Krzyża. Na planie Warszawy z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku po wschodniej stronie Placu Broni przy ulicy Pokornej rozpoznajemy charakterystyczny kształt Pałacu Murano. W ciągu kilku najbliższych lat Pałac Murano zostaje ostatecznie rozebrany jeszcze przed końcem dziewiętnastego stulecia.
Belotti był ceniony w tej epoce drugiej połowy wieku siedemnastego i na początku wieku osiemnastego. Były to czasy panowania Jana trzeciego Sobieskiego, a po jego śmierci Augusta drugiego Sasa. I warto tutaj podkreślić, że był autorem szeregu budowli, ale jedna z najważniejszych to Kościół Świętego Krzyża w Warszawie na krakowskim Przedmieściu. I wreszcie to, co było też jego ważnym elementem dla Warszawy, to zajmował się urbanistyką północnej części miasta, właściwie nowych przedmieść, i wśród nich powstał Muranów. Oczywiście prawdziwa nazwa była Murano, czyli odnośnik do weneckiej wyspy. Ale co jest bardzo istotne, że był to naprawdę znakomity architekt, może ważniejszy był jeszcze Tylman van Gameren, ale on był również bardzo tutaj postacią ważną i nie możemy o nim zapomnieć.